I na zakończenie naszego, naszych obrzędów wstępnych o możliwość zabrania głosu prosił pan minister Stefan Krajewski. Zapinajcie pasy.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Ostatnio był długi wykład w temacie rolnictwa. Mam nadzieję, że trochę więcej wie PiS teraz, co się w rolnictwie dzieje, ile złego zrobił przez osiem lat, ale dzisiaj trochę o historii, bo zapomina cały czas Klub Prawa i Sprawiedliwości, że w konkluzjach Rady Europejskiej głosowali premierzy za tym, pani premier Szydło, pan premier Morawiecki, żeby podpisać, przyspieszyć działania związane z podpisaniem umowy z krajami Mercosur. Wytłumaczcie się z wizyty pana ministra Czaputowicza z dwa tysiące dziewiętnastego roku, który w Brazylii podczas spotkania z ministrem spraw zagranicznych Brazylii powiedział, że trzeba przyspieszyć podpisanie umowy z krajami Mercosur, bo to będzie korzystne dla obu stron. Ale jak pytacie, co zostało zrobione, mnóstwo spotkań przeprowadzonych z ministrami rolnictwa, z przedstawicielami rządów krajów członkowskich, na co są oczywiście dokumenty, po to, żeby budować mniejszość blokującą. dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku polski rząd przyjął uchwałę dotyczącą tego, że nie ma zgody na podpisanie umowy w tym kształcie. Ale z tych rzeczy może bieżących bardziej. Jest tu kilku doradców pana prezydenta Nawrockiego. To może ktoś by wyszedł na mównicę i opowiedział o tym sukcesie we Włoszech, kiedy pan prezydent pojechał przekonywać panią premier Meloni do tego, żeby przystąpiła do mniejszości blokującej i następnego dnia Włosi przedstawili swoje zdanie w tej sprawie, powiedzieli, że nie będą za mniejszością blokującą, chce, chcą podpisania umowy z krajami Mercosur. To ktoś może o tym sukcesie by coś więcej opowiedział. Mówicie o trudnej sytuacji w rolnictwie i ona faktycznie jest trudna, ale nie rozwiążemy tych problemów waszymi ustawkami, bo tak jak wczoraj przyjechały wszystkie organizacje związkowe, branżowe na pięciogodzinne rozmowy w ministerstwie, ustalenia i szukanie rozwiązań systemowych, a w tym czasie co robią Działacze na usługach największej partii opozycyjnej. Nagrywają filmy w zaprzyjaźnionych telewizjach z partią opozycyjną, że nie chcą ich wpuścić do resortu. Tak, bo było ustalenie, że wchodzi po dwie osoby z każdej organizacji i wszyscy się do tego dostosowali. Była merytoryczna, rzeczowa dyskusja, kilkugodzinna i te rozwiązania prezentujemy. Rozpoczęte zostały wypłaty zaliczek w ramach płatności bezpośrednich. Pomoc wypłacana jest na bieżąco, nie tak jak za waszych rządów, że były obietnice, a wnioski nie były rozpatrywane i rolnicy tych pieniędzy nie dostawali. Także trochę dzisiaj krócej i poważniej jak ostatnio. Myślę, że te słowa dotrą do opozycji i zreflektujecie się, że jednak nie zrobiliście nic, żeby Polskę zabezpieczyć i żeby ta umowa nie weszła, a dzisiaj próbujecie rzucić winę na obecnie rządzącą koalicję. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu ministrowi.